Ten,
E, w tym pojedynku Piotrek Kacprzak poszedł do nogę.
Pierwsza wkrętka w nogę, tak jest, idzie po Balachę na kolano.
Ha, ha! Ha, ha! Czyżby, czyżby Balaka na kolano? Szuka tego przeprostu Piotrek Kacprzak.
W tym momencie wybronił się Santiago, choć pozostaje z dołu.
nine,
Aby odebrać oddech Saladinowi Parnassowi, utrudnić mu ewentualną odw- e, odwrócenie pozycji.
O!
Wow! Radomskie linie lotnicze!
Świetnie, też od razu zerwał się Parnas i nic z tego nie wyszło. Kilka mocnych ciosów z jednej i z drugiej strony.
eight,
Wiele energii tutaj, ależ teraz kolano!
Ruszył z tym kolanem, a teraz kolejnymi ciosami młotki lądują na głowie Francuza. Przejście do dosiadu, będą ciosy, ma szansę Rafał Kijańczuk zakończyć to już w pierwszych dwóch minutach pojedynku. Nie broni się Kwadża!
Jest ground and pound i jest koniec tego pojedynku! Rafał Kijańczuk!
seven,
Za chwilę po prostu, jeśli nie będzie Kita się bronił, to przerwie ten pojedynek sędzia Richter.
Jest blisko sędzia Richter, są kolejne uderzenia ze strony Prasela. Za moment będzie przerwanie, jest przerwanie, ależ powrót w tym pojedynku.
Koniec.
six,
Bez agresji.
Ależ to świetne ciosy.
Teraz akcja bokserska Tomka Jakubca, dwa ciosy i na deskach podłączony Janikowski.
Trafił pro...
five,
Bez zapasu. Ależ teraz mocne ciosy.
Jest, trafił Romanowski!
Ależ ugięły się nogi pod Michałem Pietrzakiem, powrócił do stójki, jak jest sprężynka, natomiast jest pewność siebie Tomka Romanowskiego, szeroki uśmiech na jego twarzy i będzie polował, będzie czekał na kolejne okazje Tomi.
four,
Ależ wysokie kopnięcie!
Wow! Trafił teraz Salahdine Parnasse! Idzie Francuz po kolejną obronę tytułu!
Daniel na pewno, Daniel na pewno łatwo się tu nie podda. Póki będzie przytomny, będzie walczył.
Ale to są te błyskawiczne nogi Saladina Parnasa, mocne uderzenia spadają na twarz, Rutka oddaje plecy, Polak ucieka pod siatkę.
three,
Zepchnąć go tą siłą grawitacji. Teraz jeszcze przejście właśnie do rąk. Rozpras, rozpłaszczony Domin przepięknie zachowuje się Kaczmarczyk. Bardzo dojrzale. I to może być już koniec tego pojedynku.
Są ciosy ze strony Patryka Kaczmarczyka, są uderzenia raz po raz, jest finish! Patryk Kaczmarczyk, Patryk Kaczmarczyk wraca na zwycięskie tory!
two,
Stara się zerwać klamrę, odwrócić plecami do siatki, aby powrócić do gry.
Oj, jest ten... Ta firmówka, firmowe sprowadzenie na ziemię Salahdina Parnasa. Wyciął nogi swojego rywala, zachodzi za plecy, duszenie wpięte, to może być koniec.
Jest duszenie. Jest bardzo głębokie.
Świetnie zapiął to Salahdine Parnasse,
Koniec.
Jest koniec!
walczy Rutek!
Koniec! Saladin Parnas poddaje duszeniem za pleców Daniela Rutkowskiego i utrzymuje pas mistrzowski kategorii piórkowej. Ależ ten chłopak jest fantastyczny.
one.
Ależ teraz pompeczki lądują Wow!
Pięknie.
Janikowski! Damian, Damian Janikowski ze spektakularnym nokautem!
Wow. Poszedł na wymianę Jakubiec i nie znalazł swojego ciosu, znalazł za to potężną pięść Damiana Janikowskiego, która zupełnie wyłączyła mu świat.
Shelvish has done it! The champion does it! Oh my goodness! Oh, and he got the right hand in there! This is a real battle here, and he stops it! Kashnik wins! Pawlak brings the heat now, comes in between. Or he could whack him with a big right hand.
K S W sixty-nine, live only on Viaplay.
And look at what Mariusz Pudzianowski!
K S W seventy, live only on Viaplay.